Ten myśli, że ja mam taką samą umowę jak wszyscy. I moja umowa partnerska jest z dwa tysiące czternastego roku. Wchodzimy i co tu widzimy? Niestandardowa umowa partnera. Więc weź ty mnie, typie, nie mów, jakie ja mam zapisy w umowie, bo ty na przykład takie masz, albo gdzieś ci jakieś dziecko podesłało umowę z Twitchem, bo nie masz pojęcia, jak wygląda moja umowa. Moja umowa jest niestandardowa, ja nawet jej nie mogę tu wyświetlić. Musiałem się skontaktować z obsługą, żeby ją w ogóle pobrać, szanowny panie. Ty naprawdę myślałeś, że ja podpisałem ekskluzywną umowę z Twitchem, że y, mogę streamować albo na Twitchu, albo na innej platformie, że nie mogę na dwóch? A co, ja jestem jakiś pierdolnięty? Żeby takie umowy podpisywać? A po drugie, mi wcale jakoś mega nie zależy na tym partnerstwie yy, z Twitch. Więc sobie zgłaszaj, jak chcesz. Ale jak widać, na razie to nie przynosi efektów. Jak mi ten, yy, jak dostanę bana, to założę drugie konto. Bez partnera. Co mi ten partner na Twitchu daje? Nic. Tyle, że ludzie mogą subskrypcje mi jakieś dawać. A ja tam streamuję for fun, chłopie. Wyluzuj, bo ci żyłka pęknie.